Witam Was serdecznie po świętach. Trzeba ruszyć trochę szare komórki i zrobić pewien mały wysiłek, bo kończy się czas, by wysłać podpisy pod ważną inicjatywą Dowody Pamięci. Co trzeba zrobić? Zróbmy to razem po kolei. Najpierw odśnieżamy starą. A więc tak, bierzemy kartkę z podpisami. Ile tylko udało nam się zebrać. Ja mam tutaj jedną pełną, czyli 15 podpisów. W aplikacji InPost teraz w nagrodach za 250 incoinów można sobie wybrać dowolną przesyłkę. Wymieniamy. Przepisujemy dane ze strony Dowody Pamięci. Jest tutaj podany adres. Wprowadziłem tutaj otrzymany na maila kod rabatowy, także widzicie, zaledwie złotówka nas to kosztuje. Wysyłam z paczkomatu do domu. Udajemy się do najbliższego paczkomatu. Wkładamy listę podpisów, kleimy, wpisujemy numer nadania i udajemy się do paczkomatu. Proste. Także pomóżmy pomóc dowodom pamięci.
Bo pamięć to prawo, a nie przywilej.